Panie Darku, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, szacuneczek. <laughs> Panie Jacku, a dlaczego pan ugryzł taki odruch?
I tylko to. Żadnych wyrzutów sumienia.
Siemanko, z tej strony Daniel z Warszawy. Słuchajcie, jest taka sprawa. Zostałem pomówiony przez Miśniaka. Opowiada jakieś głupoty w internecie, że to ja tam to dzwonię do niego albo piszę. No chłopie, weź się strzel w palnik. Ja nie dam sobie splamić swojego nazwiska Daniela z Warszawy. Pytacie się mnie, czemu się nie odzywałem i gdzie byłem, jak mnie nie było. No więc sprawa jest bardzo prosta. Paradoksalnie po prostu byłem na robocie. Musiałem przewieźć 7 tirów spirytusu. Także to chyba wam wyjaśnia, co się stało. Mięśniak będzie wyjaśniony i to w podskokach. Także ja będę tutaj wyjaśniał wszystkie rozkminki na tym kanale. Także nie ma dyskusji, nie ma dyskusji. Paradoksalnie to nie tylko będzie rozkminka, ale też zrobię jakieś testy dla was broni automatycznej, może półautomatycznej. Zobaczymy. Tłumiki, kasety. No. Także dziękuję wam bardzo i pozdrawiam dobrych chłopaków. Sztywniutkich.